Dzień dobry. W chwili obecnej znajdujemy się na obszarze śluzy, a dokładnie na południowej części tej śluzy przy bramie południowej. Za mną widać jeden z dwóch obiektów mostowych, jest to most południowy oraz, jak widać, dwa gotowe elementy przyczółków wschodniego oraz zachodniego. Obiekty mostowe będą spełniały funkcję usprawnienia komunikacji pomiędzy wschodnią oraz zachodnią częścią Mierzei Wiślanej. Powoduje to, iż ruch będzie ciągły na całym odcinku. Obiekty mostowe są w konstrukcji stalowej. Długość przęsła wynosi sześćdziesiąt dwa metry i szerokość siedemnaście metrów. Są to mosty obrotowe. W chwili przepływania jednostki przez kanał żeglugowy most będzie się obracał prostopadle do kierunku kanału żeglugowego. W najbliższych tygodniach planujemy montaż konstrukcji stalowej obiektu mostowego południowego. Trwają również prace narzutowe na falochronach wschodnim oraz zachodnim. Rozpoczęto prace pogłębiarskie basenu Zatoki Gdańskiej w celu umożliwienia dostaw kamienia hydrotechnicznego.